Dzień dobry, witam wszystkich. Paweł Gwardys w kolejnym filmiku firmy Active pod wspólnym tytułem Masz wybór. Dzisiaj gościmy przedstawiciela firmy Azelis, Marcina Płuzińskiego,
Dzień dobry.
z którym porozmawiamy na temat wapnia. Wapń jest bardzo ważnym pierwiastkiem, jeśli chodzi o rośliny, jednym z ważniejszych. Dokładnie Marcin nam powie, jak wpływa na rośliny, jak wpływa na owoce i powiemy również, jak ten wapń będziemy dostarczali roślinom. Marcin.
Dobra, witam serdecznie, przedstawię się jeszcze raz. Marcin Płuziński, firma Azelis Polska. Dziękuję panu Pawłowi oraz firmie Active za możliwość.
Aj, mówmy po imieniu.
No, dobrze, dziękuję Paweł za możliwość wzięcia udziału w kolejnym odcinku Masz Wybór.
<laughs>
Według mnie to jest bardzo dobra inicjatywa, ze względu na to, że sam jestem producentem owoców i często staję pod wyborem odpowiedniego nawozu do swojego gospodarstwa. Tak jak Paweł powiedział, chciałbym dzisiaj powiedzieć parę słów o bardzo ważnym makroelemencie, jakim jest wapń. Wapń odpowiada nam za funkcjonowanie i życie naszych roślin.
Ja jeszcze dodam, że Masz wybór to są filmy, które nie są komunikatami. My po prostu pokazujemy różne rozwiązania, pokazujemy nowe rzeczy, nowe preparaty, a Państwo zdecydujecie, czy warto je zastosować. Ale wracając jeszcze do wapnia, Marcin, powiedz nam o tym wapniu tak trochę więcej. Ile tego wapnia potrzebują rośliny? Jak pobierany jest wapń? Wszystko to i do czego ten wapń jest potrzebny drzewom, tak?
Tak jest. Dokładnie. Dobre pytanie. Po pierwsze trzeba zacząć, jak jest pobierany wapń. Na pobieranie wapnia wpływa wiele czynników, między innymi pogoda. Tak jak w tym roku mieliśmy chłodną i deszczową wiosnę, co za to idzie, jest gorzej pobierany wapń z gleby, zwłaszcza przy młodych nasadzeniach, gdzie nie mamy jeszcze rozbudowanego dużego systemu korzeniowego. A trzeba pamiętać, że
Czyli mówimy w tej chwili o tym, jak wapń jest pobierany przez korzenie.
tak, przez korzenie, dokładnie.
Do produkcji korzeni włośnikowych odpowiednia jest temperatura gleby na poziomie 12 stopni, więc ta zimna, chłodna wiosna utrudniła nam pobieranie tego składnika pokarmowego. Kolejnym ważnym czynnikiem jest dostępność też fosforu, który jest w glebie dostępny przy temperaturze 14 stopni. Czemu o tym wspominam? W sumie nie jest to temat przewodni dzisiejszego spotkania, ale zakładając nową kwaterę warto wykonać właśnie analizę gleby, żeby zobaczyć, na jakim poziomie mamy składniki pokarmowe. Bo zakładając właśnie nową kwaterę mamy możliwość jeszcze uzupełnienia niedoborów. Tak jak właśnie fosfor jest pierwiastkiem mało mobilnym w glebie, więc jeśli go nie dostarczymy przed założeniem, później jest trudniej to zrobić. Wiosną rośliny startują z zmagazynowanych składników pokarmowych z części zdrewniałych, czyli wapń jest pobierany z tych części. Później ten wapń musi być pobrany z gleby. Ale żeby był pobrany z gleby, to też nie jest takie proste.
No właśnie, bo <clears throat> często słyszymy o tym, że wapń jest dostarczany tylko dolistnie i że to wystarczy. W zasadzie nie prowadzi się takiego stricte specjalistycznego nawożenia wapniem. Jest opinia, że jeżeli wapnujemy w sadach glebę, czyli no, regulujemy pH, że to już wystarczy do dostarczenia drzewom wapnia. No właśnie tak nie jest.
Tak.
Marcin nam to wytłumaczy.
Tak, dokładnie tak nie jest, że tak jak Paweł wspomniał, często w rozmowie z producentami rozmawiamy na temat wapnia, no to pada słowo, że ja mam uregulowane pH, więc ten wapń dostępny w glebie jest. Robiąc analizy gleby chemiczne, widzimy, że może być kwatera, w której mamy pH 6,5, obok kwatera, w której mamy pH też 6,5, a na jednej kwaterze wapnia odżywczego mamy na poziomie 1500 mg, a na drugim 150 mg w litrze.
Może wytłumaczysz wapń odżywczy.
Tak, ten wapń odżywczy to jest ten pierwszy wapń, który jest pobierany do budowy właśnie części wegetatywnych naszych roślin, nadziemnych, do pędów.
Co to znaczy?
Ten wapń jest pobierany również do naszych zawiązków w tej wczesnej fazie, bo powiada się, że po opadzie czerwcowym wapń jest dostarczany tylko i wyłącznie przez zabiegi dokarmiania dolistne. Czyli im więcej tego wapnia w glebie mamy, tym wcześniej roślina w stanie jest nam pobrać.
Mówiąc, to właśnie, i to jest najtańsze źródło wapnia, jakie mamy, czyli to z gleby. Czyli powinniśmy nawozić sady nawozami, które zawierają wapń ten odżywczy.
Dokładnie.
To jest na przykład
Siarczan wapnia.
siarczan wapnia, który jest stosunkowo tanim nawozem i stosując siarczan wapnia nie zmieniamy pH gleby.
Tak, a dostarczamy łatwo przyswajalny wapń dla naszych owoców. Kolejnym ważnym czynnikiem to jest właśnie, czy nie mamy nadmiaru antagonistycznych pierwiastków do wapnia, czyli nadmiar potasu. Więc robiąc taką analizę, jesteśmy w stanie zobaczyć, jakie powinno być zbilansowane nawożenie i uzupełnić te niedobory albo te pierwiastki, które powinny być w pierwszej kolejności uzupełnione.
No to właśnie, proszę Państwa, często, coraz częściej nawozi się potasem w dużych ilościach, szczególnie przy takich odmianach jak gala, czy w gruszach.
Dokładnie.
Tego potasu daje się nawet do 200 kg w czystym składniku. I w takiej sytuacji, no właśnie, ten potas może bardzo mocno hamować pobieranie wapnia.
Tak jest. Kolejnym też ważnym czynnikiem jest odpowiednia wilgotność podłoża. Tak jak dzisiaj mamy ładną słoneczną pogodę i wilgotność podłoża jest na odpowiednim poziomie, bo mieliśmy, tak jest, wreszcie ładną pogodę, tak.
Wreszcie ładną, słoneczną pogodę.
Przez co ten wapń jest transmitowany razem z wodą właśnie do owoców. Więc warto zwrócić uwagę, że właśnie po kwitnieniu, żeby dostarczać wodę.
No właśnie. Pobieranie przez korzenie wapnia. Już wiemy, od czego zależy i jak to zrobić. Powiedz, Marcin, teraz, jak dostarczyć ten wapnie poprzez liście. I od kiedy powinniśmy zacząć już nawozić wapniem dolistnie?
Jeśli chodzi o zabiegi dolistne, jeśli z jakichś względów nie mieliśmy możliwości wykonania tych zabiegów głównych, doglebowych, bo pamiętajmy, że korzeń jest taką samą gębą rośliny, więc takie dokarmianie pozakorzeniowe powinno być tylko, jak to sama nazwa mówi, dokarmieniem.
Ja kiedyś powiedziałem, kroplówka to jest taka.
Tak jest, dokładnie. Krótkoterminowa kroplówka. Idealny moment jest tak naprawdę teraz, kiedy już nam przekwitają kwiaty, na dostarczenie wapnia, ponieważ wapń w roślinie jest mało mobilnym i po opadzie właśnie zaczyna się duża konkurencja między pędami a owocami. Więc tak naprawdę warto sięgnąć po preparaty, które zawierają łatwo przyswajalny wapń. Mam na myśli tutaj z naszej gamy Lebosol Calcium Forte, gdzie mamy mrówczan wapnia. Dodatkowo mamy mangan, który poprawia nam kolor skórki, cynk i to wszystko jeszcze jest komponowany aminosol, czyli aminokwasy. Im lepiej pokryjemy cieczą nasze owoce, tym ta przyswajalność przez te owoce będzie większa. Więcej roślina skorzysta.
Mhm. A powiedz tak, W jaki sposób, czyli <clears throat> jak często musimy nawozić, w jakich fazach, czy przez cały okres wegetacji, jak to nawożenie dolistne prowadzić już tak praktycznie.
Tak, to nawożenie powinno być tak naprawdę kontynuowane zaraz po opadzie czerwcowym, aż do samych zbiorów. Jeśli chodzi o częstotliwość, to jest kwestia przebiegu pogody i kondycji naszych roślin, ale raz na 2 tygodnie zabieg dolistny wapniem w dawce 5 litrów na hektar, cieczy roboczej 500, żeby to dobrze zwilżyć, pokryć będzie odpowiednio. Kontynuujemy to tak naprawdę do samych zbiorów, bo ponieważ wapnie odpowiada nam za budowę ścian komórkowych, za podziały komórkowe, za wzrost systemu korzeniowego, za te korzenie włośnikowe, więc ta dostępność wapnia powinna być cały czas kontynuowana. I ze względu na to, że im lepiej mamy nasycone owoce wapniem, tym bardziej są odporne na pękanie. Mam tu na myśli na przykład czereśnie czy wiśnie, zawsze się zabezpiecza dodatkowo zabiegami wapniowymi i wtedy po obfitych deszczach jest mniej tych pęknięć.
Jeszcze wrócę do tego nawożenia wapniem w okresie takim po kwitnieniu. Powiedz, ile razy powinniśmy to wapno zastosować?
Wydaje mi się, że powinniśmy zastosować w granicach minimum 3 zabiegi do nawet 8. W zależności od podatności odmian na...
Ale pytam o takim tuż po kwitnieniu, tak? Czy to raz, czy dwa do fazy opadu?
Tak. Tak, już można jak najbardziej, jeśli jest taka możliwość, wykonać jeden zabieg nawet około kwitnienia, drugi zaraz po opadnięciu płatków, więc to jest idealny moment, żeby już zacząć dostarczać wapń.
I potem już systematycznie dalej.
Potem już systematycznie, tak. Tak jak wspomniałem, właśnie wapń jest mało mobilnym pierwiastkiem, więc on się nie przemieszcza z liści do owoców. Co innego jakbyśmy robili nawożenie azotem, to azot może być przetransportowany, wycofany ze starszych części do młodszych.
Tak. A powiedz, bo mówiłeś o wpływie zawartości wapna w owocach miękkich, czereśnia, wiśnia. To się przekłada na owoce ziarnkowe, grusza czy jabłoń.
Im mniej mamy nasycone owoce wapniem, tym zachodzą szybciej procesy oddechowe. Co za tym idzie, owoce tracą swój turgor, jędrność i przez to są później problemy przechowalnicze z GPP, czyli gorzką plamistością podskórną.
Wapnie, ja może uzupełnię. Wapnie wchodzi w skład takiej błony, która występuje między ścianami komórkowymi. I brak wapnia osłabia tą błonę i tutaj może dochodzić właśnie do tych pęknięć, ordzawień, czyli w taki sposób oddziaływuje ten brak wapnia.
Ordzawień.
A jeśli chodzi o GPP, czyli gorzką plamistość podskórną, też brak tego wapnia powoduje, że w tym miejscu, gdzie tego wapnia brakuje, Te komórki zaczynają się, nie są takie stabilne i nie mają tej ściany komórkowej takiej twardej. Zaczyna się zapadanie i w ten sposób powstaje
Tak jest. Warto jeszcze właśnie wspomnieć, jeśli robimy już zabiegi wapniem, sięgnąć dodatkowo jeszcze po bor, bo bor jest przyjacielem transportu wapnia i niedobory wapnia czy boru, tak samo mamy później pęknięcia owoców, więc te dwa pierwiastki razem również możemy podać. Mamy również taki nawóz w naszej gamie, Lebosol Robustus. Jest to boran wapnia i właśnie dostarczamy wapń i bor przy okazji.
też z aminokwasami, czy to już jest bez?
Nie, ten już jest bez aminokwasów, trzeba by dokupić w sklepie Active.
Jeszcze podsumowując, Marcin, powiedz dokładniej, jak działa Calcium Forte, dlaczego warto go stosować,
Jasne. Ponieważ w jednym nawozie mamy to, co roślina będzie potrzebowała w tej fazie wzrostu. Mamy łatwo przyswajalny mrówczan wapnia w dużej ilości 260 gram w litrze. Dodatkowo jest mangan, który poprawia nam jakość i kolor naszej skórki owoców, cynk i dodatkowo jest aminokwas, czyli bardzo szybko jest przyswajalny przez nasze owoce zawiązki, więc po wykonanym zabiegu po 3-4 godzinach ten wapń już pracuje w owocu.
czyli bardzo szybkie pobieranie wapnia.
Tak, bardzo szybkie, nie jest agresywny, nie poparzymy. Wiadomo, nie można robić zabiegów w pełnym słońcu.
Jeszcze powiedz, no właśnie, o temperatura maksymalna, w jakiej można stosować.
Wydaje mi się, że tak jak w innych nawozach, granica 22 stopni jest bezpieczna, nie ma wtedy żadnych jakichś uszkodzeń fitosanitarnych.
Czy jeszcze coś chcesz dodać?
Chciałbym dodać, że zapraszam do kontaktu w razie pytań, czy do mnie, czy do Pawła i zachęcam do odwiedzenia naszego partnera właśnie sklepów Active po zakup naszych produktów.
W naszych sklepach jak zwykle masz wybór. Preparat Calcium Forte jest dostępny i pełna gama preparatów firmy Lebosol.
Tak jest.
Zapraszamy. No i cóż, a jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć. Marcin ma małego kotka, którego chętnie odda.
<laughs> Tak, mamy ładnego małego kotka, został jeden jedyny, więc zapraszam również do kontaktu w celu uzyskania zdjęć.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Pozdrawiamy.